Cześć, z tej strony Gerd Marv i jak widzicie gram w grę Dragon Age dwa. E, to może przy, przypomnę, w dzienniku mamy e, dwa główne wątki, wątki, przepraszam. E, musimy odszukać Athenril albo Merrina na dziedzińcu katowni, bo wujuś nam tutaj nasz kochany dał możliwość znalezienia pracy, aby do, e, dostać się do miasta Kirkwall. Oni nam opłacą wejście. No i oczywiście musimy zanieść amulet Flemeth. No ale to na początku zajmujemy się właśnie tym znajdywaniem pracy. Już rozmawialiśmy w poprzednim odcinku z Athenril, a teraz polecimy sobie do Merrina, chyba on tak się nazywa, tak? Merin, Merin. Będę do ciebie i cię ominąłem. Gdzie, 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 gdzie ty, ty tu jesteś? Nie. Miran, przepraszam, Miruś nasz. Dobra.
Miran?
Miran.
Huh. So you're Hawke, the nephew. Your uncle talked up a storm about you. He better not be blowing more smoke out his arse.
Mhm, mhm, pobadamy sobie. Ty jesteś najemnikiem.
I'd like to know more about you first.
Right. You're not a marcher like your uncle. The Red Iron is well known in these parts. We pick who we work for and keep our noses clean. But anyone screws with us, we mess 'em up. Makes sense.
Makes sense.
All I know is if we join the company, I'm going to start talking like that.
Mhm, mhm. Ale śmieszno. Śmieszne, śmieszne.
Getting us into the city will take a lot of coin.
<laughs> Did I mention the Red Iron gets paid pretty well? Not to mention your uncle said you were a mage. We're willing to pay for that.
Does everyone know about us?
No tak, to jest jakaś grupa zabójców
You're not in the circle yet?
przeciwko grupie przemytników.
Then probably not. You stick with us, you'll be safe. For a year, at least.
Mhm. Skąd nasz wuja?
My uncle doesn't seem the sort to hang out with mercenaries.
He doesn't. Gamlen cheated one of my men at a wallop match. You turn out, we'll call it even.
Mhm. No tak, czyli przy okazji jakieś tam
I'm ready to prove myself.
własne te zrobimy. No i pójdziemy za nim, no to
Noble bastard Friedrich is here in the gallows. Gave us bad information, almost killed my men.
będziemy złymi, wrednymi zabójcami.
Now he's hiding out here, waiting for a ship. He sees us coming, he'll run for sure. But he doesn't know you. Go kill him and his men. We'll make sure no one asks why.
No jakoś tu się udało, na szczęście Ewelina nie, nie, nie dała nam tych ujemnych punktów. On tutaj jest, tak? Tak, musimy za, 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 zabić gościa. Rzucając skrytobójczą kulę ognia, której nikt nie zauważy.
Have you checked the courtyard again?
He's still out there, but he's alone. And he's not making a move.
<clears throat> Przepraszam.
I don't trust this. What will we do when the ship comes? Wait, who are you? I demand to know what you're doing here.
Mm, nie no, porozmawiamy sobie.
This isn't the tavern. I'm so disappointed.
Mirren sent them.
I'm not an idiot. I could have figured that out for myself. Look, you. I don't know what that pissant thug is paying you, but I'll double it. Just let us go.
Mhm, mhm. Co zrobił?
I might change my mind if I knew how you wronged the Red Iron.
Ugh, those fools take everything so personally. So I told Lord Asherol they were coming. It was business. I was perfectly willing to give the Red Iron a share, or all of it. I could give it to you as well. Just let me go.
Mm, no zobaczymy, czy on nas wprowadzi do miasta.
All we want is a way into Kirkwall.
What? I don't have that kind of coin. I'm having trouble leaving the damned city.
So the Red Iron sent refugees after us?
Ah, stinking dog lords. Kill them and send their bodies back to Mirren.
No, tak obiecywał, że zapłaci podwójnie, a to kurna gówno. Nie lubię takich gości. Żre i skrytobójczą kulę ognia, której nikt nie zauważy. Gdzie on jest? No tu jesteś, dobra, to jeszcze uściskiem zimy, a ty czego się laska nie ruszasz? Dawaj go. Pieprznij go czym od razu tarczą w ryj. Się nie będziemy patyczkować. Gościu, spieprzaj. Albo naślę na ciebie mojego piąska. Mhm, Żryj, żryj mój ogień. To jest to. Je co? Jeszcze tutaj coś mi... Kurwa. A co oni? Z podziemi wyleźli? Z... Nie wiem. Chyba w co to pieprzy? Nie no, tak pieprzniemy. No to będzie. Coś tutaj, no. No tak, otocz, otoczcie mnie, to jest najłatwiejsze, no. Pist. Dobra. Jednak to uderzenie umysłu czasami się przydaje. Co to kurwa ma... Przepraszam bardzo, że przeklinam, ale to manekin był co on? No? Dobra, nic nie mówię. Nie no, gość rozpał się na kawałeczki jakieś takie. No, zobaczymy, gdzie podejdą. No, dalej mnie atakują. Zdychajcie. Hmm. Dobra, jak oni... Okej, rozumiemy, jak mnie zaatakują, to przerywają mi zaklęcie. Dobra, trzeba uważać. No, no teraz już są kawałek ode mnie. To mogą oberwać w ryj. Friedrich już mało... O, dobra, już zdech. I znowu uderzenie umysłu. Pyk. Dobra, zaczyna mi się podobać to zaklęcie. Już chyba po prostu poczekać, aż oni mnie zaatakują bezpośrednio i, i... oberwać parę kopów na ryj. O, i mamy awansik dla całej trójeczki, atrybuty. Eee, chcemy dużo magii, lubimy magii, lubimy siłę zaklęć, okej. Mm, I jakieś zaklątko. Będziemy cały czas w tym kierunku szli i zrobimy sobie stożek zimna. Niszczący stożek lodu, który spowalnia wrogów i zdaje im obrażenia. Mhm, to chyba widzieliśmy w prologu. Nie w prologu, tylko w samouczku. No i chłoptaś też mu damy do siły dużo. Piernica tym mieczem. I co tutaj mamy? Mm. Ręka olbrzyma. Taki wykonywane bronią dwuręczną są tak potężne. Mhm, mhm. Mhm, mhm. A, to jest bierne i to jest bierne. To co bierzemy? A bierzemy to, bo tutaj drzewko nam się będzie rozwijać. Dobra.
Tutaj mi, mi, mimo wszystko najbardziej wydaje mi się, że opłaca się zawsze rozwijać maksymalnie jakieś konkretne, konkretne drzewko, a dopiero jak jest rozwinięte do, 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 do maksimum, opłaca się szukać czegoś innego. No, niewrażliwość na atak z flanki. Dobra, będziemy mogli co innego później. Super. I co? Za, za, zatłukliśmy go skrytobójczo. Bierzemy sobie intemy. No, pięć sztuk złotych, fajnie. Tu, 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 tu. Cześć, z tej strony Gerd Marv i jak widzicie gram w grę Dragon Age dwa. Przepraszam, że poprzedni odcinek skończył się tak nagle, ale byłem zmuszony do tego, żeby zmienić program. To jest wersja próbna. Mm, na razie testuję różne programy i jak, jak ten, ten akurat, jak się okazało, pozwala mi tylko nagrywać dziesięciominutowe fragmenty. No trudno. No, do, do, dopóki jakoś, jak nie będę wykupywał żadnego e, programu z wyjątkiem wersji próbnej, dopóki, dopóki nie wypróbujemy tam kilku, no więc na razie trzeba będzie skrócić te odcinki na jeszcze mniejsze, na trudno.
Dead and buried. Well, dead.
Good. May the bloody vultures feast on his corpse and shit him into the ocean.
<laughs> I'm telling you, I love this guy.
No mi to się podoba facet.
Welcome to the Red Iron. Tell your uncle I'm making the arrangements now.
Dobra, udało nam się załapać do robótki w super skrytobójczym zabijaniu. Teraz gadamy z naszym wujem.
Was there ever any doubt?
I'll speak to Mirren and see when the bribes can...
Miren.
Wait here.
Przepraszam, Miren.
I guess we did it. We're here to stay, at least for a while.
No more running for our lives unless we really have to.
If only Bethany were here with us.
No niestety Bethany i Wesley zostali zeżarci.
Well, we're off to a fantastic start. Let's see what else this city has in store.
Chyba że ewentualnie zdążyliśmy ich pochować.
Thus began the champion's first year in Kirkwall.
W końcu udało nam się dostać do cholernego Kirku.
Word arrived from across the sea that the hero of Ferelden had defeated the Blight.
Ech.
But Lothering was destroyed. Kirkwall was the champion's home now. So he made his name, settling his debts with the mercenaries. It was a busy year in the city. That's when the Qunari landed. A great storm had caught their ship and left hundreds of warriors stranded in the city, waiting to return home. That's also when the trouble began with the mages. The Templars had become very powerful under Knight Commander Meredith. But most importantly, that's when I first met the champion.
No i w końcu poznamy sobie naszego drogiego Varrica. No i tak, no mamy problemy z Qunari w mieście, pro-, problemy z mangami w mieście, ale nasz drogi Hawke ma to wszystko w wysokim poważaniu. On jest sobie skrytym zabójcą płonącymi kulami. Przynajmniej na razie. Ach, zła, niedobra komtur Meredith spojrzała na biedaka.
No! Andraste's tits, human. You know how many people want to hire onto this expedition?
Look, we know you're going into the deep roads. You'll need to hire the best, and we're...
No! You're too late. Already done.
The money from this trip could fix everything. You need us. We fought Darkspawn.
Look, Precious, I don't care if you tore the horns off an ogre with your bare hands.
You make him understand. We're running from your bloody Templars.
O, masz rację, ale uspokój się, nie wydaje mi się to zbyt zabawne, ale... No tutaj rozpoczyna się pierwsza poważna misja, musimy dostać się na wyprawę do głębokich ścieżek, bo liczymy, że to przyniesie nam kupę kasy.
Ah, that. So what about it, Bartrand? We're just what you need.
You're looking for a quick way out of the slums, right? You and every other Ferelden in this dump. Find another meal ticket.
<clears throat> No, ale nie chce nas, ma nas w dupie.
Well, back to guys in.
You can relax. After all, the Templars dogging us are mine.
Did I sound that bad? Maker, I'm turning into Gamlen. Gamlen. He's got a head for this garbage. Maybe he can talk to Bartrand. He knows some people. After last week, we need all the coin and influence we can get.
Mhm.
You catch more flies with honey. But Gamlen's bullshit could work too.
Well, he did get us into the city, right? What else can we do? We're losing ground, and I don't fancy waking up in the gallows.
Mm, bardzo mamy długi ten fragment fabularny. I pieprznął nas i ukradł nam złoto. W końcu. W końcu bardzo fajna postać.
I knew a guy once who could take every coin out of your pockets just by smiling at you. But you, you don't have the style to work Hightown, let alone the Merchants Guild. You might want to find yourself a new line of work. Off you go.
Off you go.
How do you do? Varric Tethras, at your service. I apologize for Bartrand. He wouldn't know the opportunity if it hit him square in the jaw.
No i jest to właśnie brat Bartranda, który w przeciwieństwie do prawdziwego krasnoluda nie nosi brody.
You would?
What my brother doesn't realize is that we need someone like you.
I lubi chodzić z rozchełstaną klatą.
He would never admit it either. He's too proud. I, however, am quite practical.
Ale osobowość, charakter jest to jak, naj, jak najbardziej wysoki poziom, jeśli chodzi o tą postać. Dobra, dobra, bierzesz udział, wiesz kim jesteśmy?
What makes you so certain we can help? You know nothing about it.
Czy ty wiesz kim ja jestem?
Oh, on the contrary, you've made quite the name for yourself over the last year. Serving with the Red Iron is no mean feat. Yet you not only served, you impressed. The name Hawke is on many lips these days. Not bad for a Ferelden fresh off the boat.
A co z Carverem?
You must have heard of my brother as well, then.
A little, yes, but it is you they speak most of, Messere.
That figures.
No to nasz brat jest cipą.
Your brother is certainly welcome to join us by all means, but I'll leave that in your hands.
Oh, I'm going. Without this expedition, we won't last out the year.
Co tu jeszcze by go zapytać? Eee... Dobra, eee, tutaj tak rzucimy, może jest podejrzanie pomocny.
You're going awfully far out of your way just to hire another guard.
We don't need another hireling. We need a partner. The truth is, Bartrand's been tearing his beard out trying to fund this on his own, but he can't do it. Invest in the expedition. Fifty sovereigns and he can't refuse. Not with me there to vouch for you.
No tak, musimy znaleźć kupę kasy, nie wiadomo skąd.
There's more to how I'm supposed to get that much coin together.
You need to think big. There's only a brief window after a blight when the deep roads won't be crawling with darkspawn. The treasure you find down there could set you and your family up for life.
Come on. The dwarf makes some sense. No offense. Look, you started this, and it's a good idea. Certainly better than ending up in the gallows.
We work together, you and I, and before you know it, you'll have all the capital you need. What do you say?
Mhm, mhm. Mm. O tak, jeszcze trochę, trochę powątpimy.
Stop you from taking my advice and running.
You'll be
No oczywiście się zgodzimy, no o to, o to chodzi w tej grze, no nie, nie, nie udawajmy, że...
and I'll be on your side. If I cross you, you'll be the first one to know, and I'll be the last.
A nie wiem.
Take a lot on faith.
You're asking for a guarantee? I don't know that I can give you one. Look, I know the Templars have been asking questions. How terrible would it be to get out of the city for a while? If this works out, you'll be wealthy enough that the Order won't be able to touch you. You need the coin, and I need your help. We need each other. I can't make it sound better than that.
Okej, zgodzimy się, ale to już jest koniec naszego odcinka. Dziękuję wam i zapraszam do kolei, do oglądania Gram w grę Dragon Age dwa. Cześć.